Przecież ten gość to mnie wykończy psychicznie.
Więc myślałem, że już nie wygrasz.
Nie wiem, to
Film ci, film ci wysłałem.
luźno.
Obejrz sobie.
Potem sobie obejrzę.
Troszkę się...
Ja lamuskie itemy dostałem. Dla lamusów.
Ta dla lamusów dostałeś. No i to mnie bijesz. Tecie. Mam lagi i mnie bijesz. Jesteś słaby.
Błocik? Tak, dostałem. Chować się.
To ci się nie podoba.
No te strefy to jest kupa.
Ale laser dostałem, ja pierdolę.
Bo ja gram na kontrolerze.
Dzięki.
Serio?
Dzięki, przyjacielu.
Grasz na padzie?
No co mnie strzelasz, przyjacielu?
Gościu, gram na kontrolerze. To co ja mam ci zrobić? Ja mam aim assista. Są ci ludzie.
Myślałem, że ty na pececie.
Ej, dobra. Jak masz tego najrzadszego skina, a ma, to masz tam Renegade Raider, czy jak on to ma?
Renegade Raider mam. Ale chyba nie mam tego.
Tak?
Nie masz Renegade Raider.
Mam ci wysłać zapis z live'a? Mam ci wysłać zapis z live'a? Kurde!
Możesz mi, możesz mi pokazać.
Downy!
Przecież możesz mi pokazać.
Hej, pójdź.
Mordo, ile masz lat?
Oni się teamują, czy co to jest?
Nie teamujemy się.
Winiary, grasz duo?
Nie, długo nie gram.
Dobra, to wychodzę.
To się ma.
Oh my god, oh my god, oh my god, jaki pros, oh my god.
Tak.
To,
Przynajmniej na strefę. Na strefę.
To mnie spektuje.
Gramy na klapsowanie czy nie?
Kolapsuj ich.
Świetny zawodnik tutaj na naszych ekranach. On trapa.
to ja.
On trapa.
E, mordo, co ty robisz? Weź się zbuduj.
O nie.
System nie wygrasz.
Mm. No.
Ja.
Co zostało?
No nie, zginę od strefy.
No, zginiesz, zginiesz.
<laughs>
Easy.
To gramy na klapsowanie czy nie?
Na klapsowanie.
No dobra, gramy.
Gramy normalnie, jakby to był prawdziwy endgame.
Gramy. No to gramy na kolapsowanie.
Stref.
Zobacz ten filmik. Ach, ten. Na drugim monitorze czy coś.
Gram na telewizorze.
To to jest gówno bronie.
Czemu ja nie żyję? Czemu ja obserwuję?
Co masz?
Czemu nie żyjesz? No nie wiem. O, ktoś mnie spektuje, czemu?
Też nie żyję.
Najwidoczniej takie życie.
No, buduj się.
No, Jezu.
Zrobimy reset lobby za chwilę, bo oni chyba nie mogą grać.
Mogą grać. Tylko są debilami.
Kurde, gościu, nie strasz mnie!
To Hepik.
Czemu wszyscy przede mną uciekają?
Bo może grasz od pierwszego sezonu, masz zajebiste skiny. Może dlatego.
Co on odwala?
O, ciepły. Dawaj go, Hepik. Bo on gra Claw i jest dobry. A ja nie gram Claw i jestem dobry.
Kurde! LOL, jakie lagi są! Co, co jest?
A, lagi, wszyscy tylko zmieniają na lagi, dlatego.
Możemy po prostu zagrać na innej mapie. Na innej mapie.
No właśnie, bo to mapa jest...
Jak, ej, jakie lagi miałem teraz, ty.
O, ja też miałem lagi, bo oni zmieniają mapę, downy!
Ja nie zmieniam, ja po prostu wychodzę z kreatywa. Zbagowało.
Ha, z granatów.
Gościu, jakieś lagi, ktoś, jakiś debil.
Dobra, ej, chodź na tego paczola, ja tu nie gram.
Chodźcie na moje mapkę.
Nie, ja nie lubię Paczola, jego głupie są.
Na Karola chodź, taka jest zbroja.
Paczola, jego głupie są.
Taka jest zbroja.
Ostatnia runda i chodźcie na moją mapkę.
Dobra, ja już wyszłem, także...
Zostaw tam moją mapkę.
Mapa jest zrąbana, bo jak się dołącza, to nie można...
Zepsuł dzwoneczek.
Wróć do centrum.
Ale prawie cię miałem.
Bo miałem lagi, dlatego, bo ktoś postanowił sobie mapkę.
No ja też, no ja też miałem lagi i co? I co?
Siema, winiary.
Dobra, jesteś tylko dobry w kolapsowaniu.
Na Paczola.
Dobry skok, niczym Paweł Jumper.
Nie, nie na potwora.
Ja mam nowe bindy dzisiaj jak coś, więc...
No dobra, tylko jak ty mnie zrzuciłeś.
E, inaczej się gra.
Czekaj, też ci pomacham, kolego, poczekaj.
To, chcesz z, z aim assistem się mierzyć?
No ty jesteś agresywny.
Też I ma tutaj to.
No i to, że nie umiesz z niego korzystać!
Karol, podłożyć ci spada?
Ej. Dobra, zablokowałem się w drzewie. Dobra, idziemy na twoją mapę.
Czemu ja,
Moja mapa jest...
Nie rozpoczynajcie jeszcze, czekajcie na mnie.
ja tutaj... Paczolek na was czeka.
Moja mapa jest bardzo podobna do stref Paczola.
Nie rozpoczynajcie.
No. Koledzy, no to chodźcie tutaj, patrzcie.
Ej, nie rozpoczynajcie jeszcze.
Nie, poczola.
Nie, to jest, to jest złe, to jest B. Chodźcie do mnie.
No to jest zajebiste. Patrzcie, patrzcie chłopaki, chodźcie tu.
Chodźcie. Tu.
Patrzcie, patrzcie chłopaki, chodźcie tu.
Dobra, ym...
Lepsza jest zbroja. Patrz, też jest, patrz, też jest też fajna, ale taka zbroja jest lepsza.
Dobra, jak tak chcą, to mogę zagrać. Dobra, jak tak już to mogę zagrać. Sobie poćwiczyć.
Czekajcie chwilę. Jeszcze ja, dobra.
Dobra, let's go.
Winiary sześć dziewięć. Dobry gracz, ewidentnie.
No. O, skarb.
O, dostałem kałacha.
Kurwa.
O, a tu jest wolna pompka, w sumie.
Mm.
Mam tylko snajperkę. No dobra, i nawet masów, dobra.
Bo większość z was nie umie grać nawet z wolnej pompki.
O i I'm assist, zajebiście.
To ja byłem, to ja byłem.
Ktoś jeszcze chce aim assista? <laughs> Imagine this.
O, iBasi włączony! U mnie.
Co on odwala? Dobra.
To ja, to ja.
Idziemy, daj mi jetemy. Kurde, ja mam tylko snajperkę. Nie, no weź, ej.
Cholera!
Fajna mapa.
Ej, ja nie chcę się bać. Nie chcę.
Fajna mapa. Jeszcze
Jezu, gdzie wy byliście?
Jezu.
Boże! Boże! Ty co ty widzisz? <laughs> Muszę zabić. Mój cel to jest zabić czerwonego rycerza teraz. Ale aim.
Nie wierzę. Ja pier... Ja pier... Kurwa, kilofem. Kurwa, kilofem.
Ja nie zostałem, zostałem oskamowany przez Epic Games.
Kilofem go, łatwo.
Aktualnie.
O nie. O nie.
O, jestem w strefie, nice. O, jestem w strefie, nice. Mogę edytować moje... Mogę edytować moje klocki. Moje klocki.
O, ryba przyszedł siema.
Ej, nie mogę dołączyć, bo pisze, że sesja wygasła.
O, ryba przyszedł siema.
Pisze, że sesja wygasła.
No, przykro mi.
To przykro.
Przykro mi. Kurde, nie mogę się do tych nowych buildów przyzwyczaić. Ole, oj, Mortis wleciał! Widziałeś to?
O nie!
<laughs> Widziałeś to? To jest wszystko wina tej nowej czułości, wszystko. To jest wszystko wina tej nowej czułości, wszystko.
O, dołączyłem! O, dołączyłem!
Kto ma przegłos? Kto ma przegłos?
Ktoś mówi jakby
Winiary.
Właśnie.
kurde...
Winiary.
Jakby kurde, nie wiem.
Ja pierdolę. Ja.
Ile tu jest ludzi? Ile tu jest ludzi? Beznadziejne są te strefy patrola. Tak, stawiaj sobie trapy, na pewno mnie zabijesz.
No.
No nie uciekaj, downie! No nie uciekaj,
Ale ty jesteś kurwa agresywny, ty. Agresywny, ty.
Kurde, Happy! Kurde, Happy! Nie mam ammo!
Morty czasem. Morty czasem.
Nie no kurde, ja muszę się wypocić na kreatywnym, bo jestem gównem.
Nie mam szans, wszyscy się... Wszyscy, wszyscy się we mnie wbijają, ja nie wiem.
No ale to jest taki chłop, który y, uważa, no, że jest najlepszy i na wszystkich mordę drze, także uważaj. Morty.
Tak, tak.
Spoko.
Plus jeden.
Bez kitu, o ten, ten sklaw, coś tam, Carsboy, kurwa.
Spoko. K, Karsbroj, dobra, czaję, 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 czaję.
No, ten Morty uważaj lepiej. No, ten Morty uważaj lepiej.
No uważaj, uważaj, bo ja gryzę generalnie. Uważaj, uważaj, bo ja...
No bez kitu, ale jak no bez kitu zauważyłem, to ty kurwa naprawdę...
A, spoko, spoko.
Zauważyłem, to ty kurwa naprawdę...
Ach.
Do wyjebania, do wyjebania jesteś po prostu.
No i Pablo z Poland. Epic wygrał G G.
Pablo Malotelli.
cztery kile, dobra gierka.
Ma,
Dawaj, take Dela, take Dela, Happy, take Dela, take Dela.
Ałaj, moje ręce.
Happy, Boże.
Wygrał lepszy, najlepszy gracz tutaj wygrał, no, ewidentnie.
no, czyli ja oczywiście. Się nie liczysz, ty tak wyrzucam z
Oczywiście.
Byłeś.
tabeli.
Ja.
Też widzimy zwycięzcę na ekranach.
Na czym jesteś? Na czym jest? Co?
Spoko.
Mogę edytować moje klocki, ale kogo?
No.
Idź, Tony, ty.
Dobra, kurde. Wow! Dobra, co tu zostało teraz?
I co, nie jestem najlepszy?
No jednak nie, sorry. Morty jest lepszy.
Wiem.
Sorry.
Siema.
Kurde, kto mi siedzi na plecach?
Ja.
O tak, dziewięćdziesiąt H P miał.
Ale I'm your...
Pan Pablos niestety nie wyszło.
Jezu!
Wyeliminowany?
<laughs>
Ej.
Ej, czemu ty mi zabrałeś killa?
Miałem sześćdziesiąt H
Ta mapa jest...
Morty!
P.
Ta mapa jest beznadziejna, bo ze strefy idziesz przejść w ogóle.
Miałem sześćdziesiąt H P.
No to przynajmniej jest mniej więcej...
Dobra, jakiś Paweł, weź stąd wyjdź, Pawełek, nikt się tu nie chce, idź stąd. Proszę.
Gościu, czemu wszystkich tak... Gościu, czemu wszystkich... Nie wiem.
Proszę wyjść.
A to ty na wszystkich japę drzesz, to już.
Zapraszam cię.
Ale ja mogę, bo ja mam kurde ja y, mogę, licencję.
Tomasz, kurwa, skina z pierwszego sezonu i jesteś zajebisty?
Na co, kurwa?
No jestem, widzisz.
O nie, ryba.
Jaki skin z pierwszego sezonu? Co wy, co tutaj, bracie Marienno Chłaninę?
No ma tą, tą, kurwa, babkę z kaskiem na łbie. Tą z kopalni taką, kurwa. Nie wiem, jak ona ma.
<laughs> Babkę z kaskiem na łbie.
No, w Morty, wiesz, tam murzynka taka, kurwa, co ma kask na łbie, jakby z kopalni wyszła.
Re Recon Expert. Recon Expert.
Recon Expert nie ma kasku na łbie.
Kaskiem na łbie. A to z kaskiem na łbie.
Ma taką czapę jak...
Ma taki, ma taką tą... Nie ma
Kapelusz.
Taki...
kapelusz, gościu, a nie czapę.
Kapelusz.
Nie ma kapelusz, gościu, a nie czapę.
No. Dobra, Morty. Myślałem, że to jakaś czapa. Myślałem, że to jakaś...
No, najlepszy kaskman.
Co ma ten przegłos?
Nie wiem.
Już tak ma przegłos jak coś.
Nie wiem. Ten Winiary chyba, albo ten Jefferson X X.
Ja pierdolę.
Ale nie wiem.
Co ty ćpałeś,
Nie.
Już tak?
Ja nie mam.
mefedroniarzu?
Jefferson to Morty, co ty chcesz od Mortiego? To Morty, co ty chcesz od Mortiego?
Ten Winiary Bumble.
No, winiary. Trzeba go zmutować chyba.
Kurwa. Ej, dobra, ja mutuję go. Morty.
No.
Ej, dobra, ja mutuję.
Będzie za dużo osób, żeby nie smutować.
Ja też.
Sorry, Winiary, ale musisz sobie kupić,
Eee.
Debilu, to nie ja.
zakupić słuchawki.
Winiary.
Ja nie mam.
Słuchawki kosztują, nie wiem.
Ja nie mam.
Kosztują, nie wiem.
O, od razu ciszej.
Dalej jest przegłos.
Ale jest.
Nie, ja nie mam teraz.
Halo?
Teraz od...
Nie, nie ma.
Je...
Winiary ma.
Jest! Jest przegłos, ale nie wiem od kogo.
To chyba nie od winiarego jest.
Ej, ktoś powie, ej, cicho, każdy ktoś powie halo i zobaczymy.
To nie ode mnie, bo ja nie mam mikro.
Fajnie. Ładnie chyba.
Ej, można kolapsować czy nie? Ej, można kolapsować czy nie?
Obawiam się, że, obawiam się, że...
Jak już kogoś zrzuciłem, to chyba można.
Ja pier...
No pięćdziesiąt trabów w tych postach!
O, ale tutaj traciczkę.
Zamknij mordę.
Pan Przepoceniec dostał traciczkę.
Wow. Ej, ryba, nie tak agresywnie. Ej, ryba, nie tak agresywnie.
Udrze mordę jak nie wiem, na jakimś festiwalu.
Trabu świecia!
Drze mordę jak nie wiem, na jakimś festiwalu.
Dobrze ci tak.
Kas zbroi został strapowany.
Na festiwalu polowy.
Nie wiem jakim cudem.
Bardzo dobrze.
Nie powiem, nie powiem.
Ale dostał trapiczka na łeb.
Ten zawodnik wykazał się większymi umie- umiejętnościami. Zawodnik wykazał się większym... Nic nie mogłem zrobić. O, brawo, Happy.
Oj, Marty był w dupie.
No niestety mi nie wyszło teraz, no ale wiem, że następnym razem go rozwalę, bo dostał ode mnie za sto trzydzieści.
No przykro mi. Kurde, muszę to sobie to, to malowanie, co ma Happy ustawić, bo ma taki... Fajne jest.
On ma czarno, bo on jest czarnuchem.
O kurde, ale spadłem śmiesznie.
Śmieszne. Haha, bo wiecie.
One tap, one tapuj go, Gauson. Dobrze, pięć H P mu zostało.
O kurwa, pięć H P.
Nice.
Brawo, brawo.
Ja jestem kurwa potężny.
Teraz ja wygram gierkę, Jezu, brawo.
Ja jestem kurwa potężny.
No, najlepszy gracz.
No, widzicie, nie no, ten, ten gość, co ma tego murzyna, tą murzynkę jest potężniejszy ode mnie niestety.
Gauson, najlepszy gracz tutaj.
Wiem.
Tak jak większość graczy stąd.
No nie wiem, no przed chwilą go zabiłeś. Dosłownie przed sekundą.
Nie, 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 to nie był on.
Serio? To kto to w końcu jest?
Ten, ten gra tą chińską babką, ten co ma potężną murzynkę.
Nie, jeszcze mi się tam zbagowałem.
Chińską babką. Kurde, mam glitcha jakiegoś i mi się pokazują smugi spadania, jak jestem w tym.
Też.
Dobra.
Też.
Świetnie.
To muszę cię zabić.
No, trudno, mordo.
Świetna, świetna mapka, świetna gierka.
Morty, chyba musisz go zabić, żeby mu się już nie pokazywało.
No, musisz zginąć.
Widzicie, widzicie te smugi różowe? Czy nie? Czy tylko ja to widzę?
Nie, to tylko ty widzisz. No i w sumie spoko, bo ja bym nie chciał powiedzieć, jak ty się tak toczysz tym.
Tak, widzę cię, widzę cię, nie martw się, widzę cię.
Mnie?
Tego gościa to teraz są ze trzydzieści. Weź gościu, nie kolapsuj.
Dobra, jakieś pizdy mnie walą na trzeciego.
Nie, ej mordo, machaliśmy sobie, nie zabijaj mnie teraz, proszę. To ja.
Jak mnie wyzywasz.
Patrz, nie musisz mnie zabijać. Ja ci nic nie zrobię.
Dawaj sojusz.
Dobra, sorry. To... No, chujań.
No nie, jaki sojusz, ty jesteście pijani chyba.
Bo jakiś ryba mnie zabił.
Pływa. Pływa cię zabił.
Lol, co ja mam za D P I teraz?
No bo ryba...
Siemka.
Oj, Morty. Morty.
No ale jest jeden jeden, bo ja go przed chwilą strapowałem.
Chyba go...
Kurde, ile tu jest ludzi?
Ja nic nie widzę.
Potężny ryba go zaraz zabije.
Ja nawet nie celowałem, walnąłem wam kurde dwa razy.
Ryba, ty kozaku!
Pozdro.
Mam nowe windy.
Nie tłumacz się tym cały czas.
Ale to prawda.
Ale zaraz kolaps pójdzie, ale zaraz kolapsik pójdzie.
No Pablo!
Ten typek jeszcze do mnie walił, to jest chyba Pablo z Poland, bo on ma taki styl gry. Oczywiście. Dwa H P mu zostało.
Pablo z Poland, Pablo z Poland to jest najlepszy gracz tutaj.
Plus jeden.
No, fajne kolapsiki są, no to uwielbiamy kolapsy.
Ewidentnie. No. Wali dziewięćdziesiątki jak y, kotlety jego stara.
Na kurwę jak pojebany.
<laughs> O kurde.
No i pa, kurde, tutaj
Morty, Morty, to już jest stary tekst.
Ej, co ja... Ej. Jak...
technika jak y, zamknij mordę. Y, technika jak y, zamknij łeb.
Technika jak u twojej matki, gdy mi loda robiła śmieciu.
Co?
Nie.
Zamknij łeb, Bobasie.
Ty to frajerze głupi.
Zlagowało mi. Zamknij pizdę,
Najlepszy gracz.
Wszystko zwyzywał.
rozjebańcu.
Ej, typie, weź wyjdź.
Pablos najlepszy gracz.
Weź wyjdź, ty, ty rycerz lodowy.
Cieszy się chłop, chłop od starego dostał latarnię, skina Fortnite i się cieszy.
Najlepszy. No. To jest jedyny skin, który dostał.
<laughs> Nie, on ma... To jest jego jedyny kupiony skin ze sklepu, reszta ma karnetowe. <laughs> Nie wydał ani złotówki na tą grę.
No to w sumie z jednej strony lepiej.
Homie.
Bo przynajmniej ma na co innego wydać, na przykład na dziewczyny.
Chłopak sobie zaoszczędza. Chłopak sobie
No.
Mm, na coś.
zaoszczędził trochę.
Przeoszczędził kobiety sobie do...
A my, a my nakurwiamy w tą grę tyle kasy.
do... Dobra, Helpik, ty masz aim assista, lamusie. Czemu ty na aim assistie grasz?
Tak, ma aim assista, teraz się skapłeś. Tak samo jak ja na
Ja
Dawaj, ho.
początku.
dlatego stałem cały czas banie.
To teraz bijesz się z aim assistem, dawaj, bijemy się.
Kurwa!
Kurde, spadłem! Ale przypał.
A, a wygalus jakiś. Morty w ogóle pięć dostaje ze strefą, w chuj daleko i jebać.
Morty ma wyjebane.
Aha.
Normalnie, tak o sobie zwiedzam strefę. Dobra, jeszcze ten menel.
Kurwa tego. trzy H P łapie!
Dobra.
Ale dostał laser chłop.
Pokrzam.
W locie z aim assista.
Ej, no co jest, że ja trapów postawić nie mogę?
Morty będzie łatwo zabity chyba.
Nie mam szans!
Jest! Kurwy syny.
Jakiś chłop, kurde, stawia trapy i mnie blokuje swoją postacią. To jest...
Ej, ja piję, mordo, my mamy soja, co ty robisz?
Tak, Sonia, a mnie wyzywasz.
No pa, hop, pa, pa, pa.
Pablos. Nie, ja dzisiaj w Fortnite jestem totalnym gównem.
O mi, ale laser. aimassist kropka exe.
I'm dildo kropka I'm.
No tak, na takie strony wchodzi.
Aha.
O, Pablos!
Ej, dawaj mojego trap.
Trapował!
Pablos wygrał! <laughs>
Kurwa.
Chodź tu z wami. Chodź tu z wami.
Trapowany. No Pablos najlepszy gracz, drugi raz z rzędu wygrał, no.
No, dokładnie, zero killi.
A, no, do końca chyba.
Najlepszy gracz, co, co ci chodzi, to jest najlepszy gracz.
Najlepszy gracz na najgier.
Dokładnie.
Naj, przepocenie jest największy stąd tutaj jest.
O.
Bez kitu.
Mogę edytować plot.
Taj, no nie, no wyłącz aim assista, śmieciu! Ty mnie to boli! Aaaa! Nie, dobra.
No.
Ja
Chyba pan Morty sobie zginął.
No zginąłem, bo mnie zlaserował aim assist.
Bez kitu.
Aim assist.
Ale ja, on to nadużywa już, to jest nadużycie. Wision, jak ty go tak bardzo nadużywasz? Możesz mnie nauczyć? Jak to jest nadużywać aim assista? Musisz mnie nauczyć. Dobra, to zaraz to będę opanowywał. Od razu będę z emeczką latać na wszystkich.
O, czy to jest Sweetie Boy?
Jakiś sweet boy.
Wiedziałem, że to Sweetie Boy.
Boże!
Sweet.
Poznam tego skina wszędzie.
Kurde!
Bo na stop, ty grasz na padzie, nie? Ten mroźny rycerz.
Nie, on gra na telewizorze.
Nie, Sweet Boy nie gra na padzie.
No, a ma ruchy jak...
Dawaj go!
Pad, pad.
No i jadę.
No! Sweet Boy zlaserował Gaussona, co jest? O, Cloud Cars Broy. Trzy kile na swoim koncie.
No, Morty, zamkniesz tą mordę?
Zamknij pizdę. Yy, proszę bardzo tutaj.
Dobra, zamkniesz pizdę, to ja mogę twojej matce, także nie tam, kurwa.
Dobra, kurwa, zamknij pizdę, Leszczu. trzy zero, coś ci to mówi, frajerze? Nie odzywaj się do mnie, Pecie.
No co trzy zero, kurwa. trzy zero to twoją matkę jechali, ty śmieciu.
Rozjebałem cię trzy zero, pizdo, zamknij pizdę, ty kurwa, trzy zero to twój stary się składał na pizdę, frajerze.
Zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę.
Utkaj pizdę, bo ci łeb rozpierdolę, ty kurwo jebana.
Ale dziękuję, ja pierdzielę.
Złowiarzu jebany.
No, łeb to ci stary, nie wiem, harnasiem rozjebał śmieciu.
No. Wieśniaku. Wieśniaku, nie odzywaj się do mnie, wieśniaku.
Mówiłem, że...
Wieśniaku, kurwa.
Dwunastoletni wieśniaczku, nie odzywaj się do mnie.
Dwunastoletni, ty kurwa,
Ej, keep calm and
O,
trzy razy w
chill.
zamknij pizdę, frajerze,
Chill,
podstawówce siedział.
zamknij łeb.
chill, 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 spokojnie, spokojnie, panowie.